Słuchaj, Izraelu, rozproszony po całym świecie. Ja was jednoczę i zbieram ze wszystkich stron świata. To nie wszystko. Proście mnie, a dostaniecie bez miary mego ducha. Ja jeszcze teraz wzywam was wszystkich po imieniu. Przychodźcie do mnie i pijcie. Nie potępiajcie się, bo ja nikogo nie chcę potępić. Ja wzywam. Ja nikogo nie odtrącam. Każdego, kto do mnie przychodzi i zaufa mi i zacznie polegać na mnie, ja nie odrzucę precz. Czy Tamar odrzuciłem? A to wy sami się potępiacie. Sami nie przychodzicie do mnie, wierzycie oskarżycielowi, a nie mi. A ja was jeszcze raz nawołuję. Przychodźcie i pijcie. Przychodźcie do mnie i pijcie wodę życia, bo wiele w was słów, a czynów niewiele, mizerne. Nie możecie nic z siebie zrobić, bo to będzie spalone, nic to nie da. Przyjdźcie i pijcie, weźmijcie mojego ducha, którego złożyłem, włożyłem wewnątrz was i stamtąd popłyną żywe wody i będziecie ożywieni. Nie będziecie słuchać oskarżyciela, bo ja zwyciężyłem. Ja pokonałem każdą jedną zwierzchność. Nic nad wami nie będzie miało władzy, jeśli mi zaufacie. Wołam i wołam i wyczekuję was. Moje serce, moje oczy wylewają łzy za wami. A wy wolicie słuchać oskarżyciela, wolicie słuchać kłamstw. Czy ja was potępiam? Kto za was zawisł na krzyżu? Czyja krew została za was przelana? Ludzie małej wiary, jak długo będziecie zwlekać? Jak długo będziecie chodzić w lęku i strachu? Przyjdźcie do mnie i zaufajcie i pijcie wodę życia. Moje miłosierdzie jest przed sądem. Jak długo będziecie zwlekać? Jak długo będziecie chodzić w oskarżeniach, zamiast przychodzić i wyznawać? Tyle słów wam posłałem, tyle zachęt, tyle próśb, tyle obietnic. Dlaczego tego nie bierzecie? Dlaczego tym nie żyjecie? A tak łatwo kłamstwa przyjmujecie wroga. Czy jest coś niemożliwego dla mnie? Nie bójcie się, nie bójcie się. Ja jeszcze nawołuję, jeszcze raz wzywam. Ja jeszcze nawołuję. Nawróćcie się do mnie. Ja was o wszystkim pouczę. Złożyłem mego ducha wewnątrz was.
aby was pouczał o wszystkim. Umiłowałem was miłością wieczną. Weźcie moją miłość i chodźcie w niej. Ale zanim to zrobicie, wyznajcie swoje grzechy. Wyznajcie i czekajcie na wylanie mego ducha. Módlcie się jak moi apostołowie. Oni w jedności czekali, oni wierzyli. Umiłowałem was na wieki. Nikt tego nie może zmienić. Przyjmijcie to. Odrzućcie strach, obawę, lęk, odrzucenie. Ja jestem Bogiem ponad wszystkim. Nikt nie może mnie zatrzymać. Wzywam każdego z was po imieniu. Przychodźcie. A kto zaufa mi, kto się da poprowadzić, ja będę jego ojcem i będziecie moimi synami i córkami, ale nie tak jak dotąd. Pośpieszcie się, ruszcie się. Moje słowo, moja nauka jest prosta. Nie ma zakrzywionych, utajnionych słów, bo ja wam wszystko włożyłem na początku. Niczego nie zataiłem, wszystko wam dałem. Widzisz te owieczki, które pasą się leżąc sobie spokojnie, wygodnie? Wy też tak będziecie. Nie będziecie już niczego pragnąć, bo ja jestem waszym Bogiem. Widzisz tę rzekę? Ja chcę, aby ta rzeka płynęła wśród moich dzieci. To słowo, które daję wam, by ono płynęło jak rzeka. Ja nadchodzę, a ze mną zastępy anielskie. A ty siądziesz wieczorem i wszystko spiszesz, tak aby przekazać moim dzieciom nawoływanie miłości oblubieńca.